Cześć wam wszystkim. Witam was w kolejnym filmie. Co ja robię? A uprawiam. Tu jest zostawiony hektar z lekkim kawałkiem, na którym będzie kukurydza na przyszły rok. Tu była zrobiona podorywka, a teraz to uprawią i będzie czekało na gnój. Do końca października wolno gnój wywozić i zamierzam przed tym czasem <clears throat> wywieźć gnój i zaorać, zrobić zimową orka. To już pszenica posioto, tam pszenżyto, jęczmień ozimy, a tam dalej też jeszcze pszenica. Tam był jeszcze osobny hektar, na którym będzie owies na wiosna. Z tym, że jeszcze nie wiem, czy na całym hektarze, czy no na pół. Bo według tych skretyniałych ekoschematów mam mieć pół hektara ugoru. Mam nadzieję, że te debile się z tego wycofają. A jak nie, no to co poradzić. Trzeba będzie słuchać przygłupów, co siedzą za biurkami i myślą, że oni wiedzą lepiej. Skretyniała Unia Europejska. Niech się od nas odpierdzielą i tela. No niech jeszcze najpierw <clears throat> przywrócą ceny na środki produkcji, jakie były przed tym. Bo co z tego, że dopłaty dali? Jak zaraz wszystko podrożało i se ci, co produkują wszystko dla rolnictwa, podźwigali ceny, no bo czemuż by te dopłaty miały zostać rolnikowi, nie? Jak idzie z tego skorzystać? Tak, tu mamy pszenżyto. Fajnie rośnie, no nie rozumiem, po co był na dwudziestu czterech metrach cztery ścieżki technologiczne. To już widocznie coś się przestawiło w siewniku. Ta elektronika to wiadomo. Starym poznaniokiem zasiejesz po całości, a tu co? Tu jest jedna ścieżka, a zaraz koło tego druga ścieżka. Z której korzystać? Pewnie z tej, bo ta to pierun wie po co jest. <clears throat> Tu to już nie ma wina elektroniki, że tu jest teraz ścieżek, no... E, ja zabejcował pszeni-, e, ziarno <clears throat> i mokre wsypałem do Big Baga. No i w siewniku się zapchało. I też w każdym siewniku <laughs> nie sioły dwie ścieżki. Ale gęste jest. Myślę, że nawet za gęste. Bołech się zmniejszyć norma wysiewu aż tak drastycznie naraz. <clears throat> To zaciągnie te, pewnie te ścieżki, no. Tu jest faktycznie ścieżka, co powinna być. Tu, a tu jest e, coś, co było nieplanowane, bo się zatkało. Tu i tu. No niestety. Nie będę łaził po całym polu do siewu, tam ta norma tak była wysoko, bo ja sobie wymyślił, żeby da się o dwieście kilo na hektar, ale to widzę też, że to jest za gęsto przy takim siewie, takim nowoczesnym siewnikiem. A tu je pszenica się to pora dni temu. Ciekawe, czy już coś kiełkuje. Wierzę, że jeszcze jakieś ziarno, ziarnko znaleźć, nie? O! Widać to, nie widać. Ono już kiełkuje, korzenie już mu. Tak. Także myślę, że tydzień powinno być na wierchu. Sorki. Że tak to wygląda na dzień dzisiejszy. Tu rzeczywiście coś musiało przyleźć pogrzebać, bo to dużo pogrzebane. <clears throat> Ptactwo, nie ptactwo, sarny durne. To wszystko musi trochę poniszczyć. Nie? Śmiesznie to tu wygląda z tymi wszystkimi ścieżkami technologicznymi, ale jedno wiem, że na składaniu mm, e, mam ścieżka, czyli tu i tu. On to za szeroko, bo Ferguson nie jest taki szeroki. <clears throat> No cóż, błąd był taki, że zapomniałem zmierzyć ten traktor, jaki jest szeroki między kołami i podać to temu, co siał. Nic nie poradza. Na przyszły rok już będę wiedział.
No. Że to, no wiadomo, duży twór. <laughs> Nie rozumiem tych ścieżek wszystkich, nie? Ta będzie dobro, ta będzie niepotrzebno? Czy, czy co? Cholera wie. A może to jest dobre, a tu się coś zapchało? Okej, tam to dup, dupy mi nie urwie, a plunu jakoś wyjątkowo nie zmniejszy. Te dwie ścieżki. No zachciało mi się ścieżek, no. <clears throat> Dobra. Ja jadę dalej uprawiać. A my się widzimy. Jeszcze tam został ostatni hektar. To się na tym hektarze będziemy widzieć, jak będę kończyć. Ależ te moje miniaturki nudne, nie? Cały czas to samo. Dobra, do buźki. Siadą w traktor i jadę dalej. Witam was. Dla was to była króciutka przerwa. Może nawet i reklamowo. A dla mnie godzina minęła. Język na tym moim osobnym hektarze. Kaj według durnych pomysłów być w przyszłym roku pół ugoru. Widocznie napchali się zbożem za, ze wschodu i nie potrzebują naszego tela. Ciekawe jak się to ma, jak ktoś ma pole wynajęte od kogoś. Najem płacić trzeba, podatek płacić trzeba, a dochodu nie ma, bo ugór, ja? Durne, debilne pomysły. A i tak jakiś ciula na pewno napisze, że ja no narzekam. No, trzeba być zajebiście szczęśliwym z tego powodu, że nam dociągają powróz na karku z roku na rok coraz bardziej.
Jak już było lepsze, bo cena pszenicy fajno, to dopierdolili taką cena nawozów, że się szło sfajdać za przeproszeniem. Ale taki krzywy obraz rolnictwa to robią se sami rolnicy, nie? Ci, co tam na YouTubie wciepują filmiki w stylu nie piętnaście ton pszenicy z hektara. Albo ci, co kupują nowe sprzęty i się za pierona nie przyzna, że to mu na kredyt wzięte, nie? Że będzie spłacał dziesięć lat tego, ten nowy traktor dwieście pięćdziesiąt koni. To już żaden nie powie, nie? No wszyscy widzą, wow, stoi następny traktor, temu to się powodzi. A że on teraz będzie zapierdzielał na niego dziesięć lat, to już żaden nie widzi. Bo i się nie przyznał pajac do tego. Kurzy się. On cały telefon upieprzony. Telefon też już mi się zaczyna pieprzyć, bo i bateria krócej wytrzymuje. I coś z gniazdem od sławek je. Coś się czasem zawiesza, no ale niestety. Ja se telefonu nie wezmę na raty, bo mi nie dają. Nie mam miesięcznego przychodu. To tak jak z tymi traktorami, to se no wielki gospodarz weźmie, co ma miesięczny przychód, nie? Tela, a tela za mleko i koniec. Małemu takiego czegoś nie dają. Nie wiem, jak to oglądacie moje filmy, ostatnio do... Bo teraz mam dłuższą pauzę, nagrywam na zaś. Wy się o tym dowiecie oczywiście później.
Ale ja już mam zboża o zimę posiotę. W tym roku wziąłem usługa. Ja oczywiście sam przygotowałem pole, nie? Orka z kolczatką to tak jakby uprawa. <clears throat> A potem przyjechał znajomy, posiąć mi jęczmień o zimę, na drugi dzień drugi znajomy mi posiął pszenżyto, a tydzień później ten pierwszy mi się udało pszenica o zimą. Zaoszczędziłem czasu, paliwa, materiału siewnego. Nie kupowałem kwalifikatu, no dołem, no kupiłem od znajomego pszenica, rok po centrali, dałem sobie ją wyczyścić i zaprawić. Plus dodatkowo nawóz na do, do zaprawiania żółw. Nie wiem, czy ten nawóz do zaprawienia ma to jakiś sens, no ale jęczmień ozimy był po pięciu dniach wyleziony. Pszenżyto po, po tydniu. A pszenica mam dzisiaj, dzisiaj jest środa, w piątek myśleli, to już mokorzynie i, i pierwsze kiełki zaczyna wypuszczać. Pewnie będzie za jakiś tydzień na wierchu. A za jakieś dwa będzie, będę wiedział, czy było dobrym posunięciem zejście z materiałem siewnym na dwieście kilo. Chociaż znajomy się ta sama pszenica. Też, też nie był do kwalifikat i on zeszł chyba na, na sto pięćdziesiąt czy na sto sześćdziesiąt kilo. To trzeba też wiedzieć, tu jest ta różnica, że mój poznaniok jest bez docisku, kompletnie bez niczego, bezwładnościowo, no te redlice lecą po ziemi. Dlatego ja zawsze miałem walec, żeby jeszcze do, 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 doprawił grudy i zasypał tą ziemią to, co się kulo po wierchu. Wiadomo, niestety nigdy się to nie udało w sto procentach. Teraz te zaprawy już są tyle warte co nic. Zaprawiałem no na e, choroby. Nie zaprawiałem już, od, żeby robactwo tego nie żarło, ani ptactwo dziobate. Także jak ja zostawił materiał siewny na wierchu, to by go zeżrały, nie? Zamiast to skiełkować. Dlatego ja musiał siać więcej. Nawet dwieście pięćdziesiąt kilo albo dwieście siedemdziesiąt kilo na hektar.
A teraz jest dwieście. No i jęczmień ozimy już widzę, że jest dość gęsty, że chyba w przyszłym roku, jak dom se zaś zrobić usługę, to zejdę na jakieś, nie wiem, sto siedemdziesiąt kila. Może jeszcze mniej, by widział. Bo za mało powierzchni, żeby robić testy w stylu pół hektara se zasiej mniej, pół hektara więcej. Chociaż na YouTubie jest jeden gigant, taki gigant, że on na piętnastu hektarach testował, czy kukurydza to się siąć bezorkowo do lucerny. I o takie rzeczy to bych testował na, nie wiem, na, na trzydziestu arach, ale nie na piętnastu hektarach. Ale kto bogatemu zabroni, nie? Tak jak te wszystkie nowoczesne formy uprawy pola, nie? A pierdykna se dwadzieścia hektarów w bezorce, żeby sprawdzić, jak to będzie, nie? To są i tacy. Ja tam pierdzielę cało od nich bez orka. To jest dobre na pioch. Na piosku w lesie. Tak jak to niektórzy mają te szóste klasy. Ale nie na pierwszej i drugiej. Bezorkowo. Bo se Unia wymyśliła, jak tu zmniejszyć plon jak najbardziej tym rolnikom, nie? Chciałbym widzieć te bezorkowe siocie na takiej typowej glinie, że jak orzesz, to idzie garnki lepić.
No i zajada jeszcze raz w tamta strona, a potem tam i nazad i gotowe. I zapomnę o tym kawałku pola aż do wiosny. Gnój by i tak dował na całość. Bo kaś się go muszę pozbyć. A wozić go na pole, na hałda, to jest bez sensu, jak do mnie. Bo to zaś muszę tym ładowaczem potem na pole jechać. <clears throat> Potem którym przyjeżdżę tą mini łyżką, to se idzie ładować przez dwie godziny jeden, jeden rozrzutnik. A ładowaczem na wiosnę, jak to dobrze przegnije, to by już trzeba było ta łopata taką założyć, a nie widły. Przydałby się większy traktor z turem, to by grało i boczało. A przy tych cenach w skupach, jakie w tym roku są i były, i tych cenach w skupie, jak to za, wiele za byki płacą, to marne szanse, tak po francusku. Chociaż już jak tak wspomniałem o tej Francji, to tam jak mają protest rolników, to się nie pierdzielą. Widziałem filmik, jak tam do jakiegoś ministerstwa gnoju naładowali nawet przez brama i na balkon im naciepali. A tu to poprostują, poprotestują kaś na drodze, powkurzają no ludzi i tyle. Co to to, że gospodarze poblokują jakaś droga i pownerwiają ludzi. Ci w Warszawie to i tak w dupie mają. Mój film będzie długo po wyborach. Ciekawe, co one przyniesą. Richtig mnie to ciekawi.
Bo jak do mnie, to te trzy największe partie to jest jeden, jedno i to samo, ten sam szajs. Jak oglądałem to, znaczy nie oglądałem, słyszałem o tej debacie wyborczej, co była przed wyborami, to mnie śmiech ogarniał, oni się tam dogadywali jak małe dzieci. Banda Rudego, a, a ten mu go do, a ty Pinokio. No kurde blade, no debile, debile, nie? Szkoda, że już Rywiński nie ma Polskiej Partii Przyjaciół Piwa. To by było przynajmniej na kogo głosować. A tak? Jak nie urok, to sraczka, jak to gadają. Dobra, tu to już nawet tego obrotnika nie będę poprawiać, bo kto to widzi, nie? Na końcu pola. Uprawia sobie no ten obrotnik tam przy drodze, żeby fajnie było, fajnie wyglądało. Bo to tak przecież będzie jeszcze gnój i, i będzie jeszcze orane, nie? Gabuś ci wiada za tymi kołami. Ta twoja lucerna. Tak. Opuszczamy agregat. I ostatni przejazd uprawy w tym roku. Musiałbym się chycić za ten agregat w zimie i te stopki wywalić, kupić coś sensownego. Albo po prostu zrobić jakieś porządne mocowania do tych stopek, bo to dziadostwo, co je, nie zdało egzaminu. Wygino się. Jak ona się odetnie, ta stopka się tak postawi, to ona potem to rozciepuje na boki. Pół biedy, jakby ze zadku jeszcze jakaś porządna włóka była. Ale to dziadostwo, co ja tam zawiesił, to niewiele dało. Chyba żeby to dociążyć. Miałoby to sens. Ale zaś by trzeba było ze sobą ciągnąć ziemia. Co by spowodowało zwiększenie spalania w traktorze, nie?
Dlatego takie ślady zostawają. Bo to się dziadostwo podgino. Ja już tam wzmocnił prętem żebrowanym, ale to się i tak wygło. <clears throat> A te śruby, na których to jest przykręcone na pojedynczych śrubach, to się urywały, trzeba było to pospawać. Troszkę tak kijowo zrobione, no. Dobra. Tu sąsiad ma posioto trowa na polu. Na kiszonka to już mu tam nie będę wjeżdżał w to. A jednak trochę wjechała. <laughs> Ale ja będę mu w to wjeżdżał. Poprzek jeszcze z dwa razy. Tu mogę sąsiadowi wjechać, bo tu jest no, uprawione pole po pszenicy. Widać, nie? Ściernisko przelecane jakimś gruberem czy czymś. <clears throat> No, tutaj wibruje i trzasko, bo tu jest owrotnik i zrobili se tu miejsce do mijania się. Całe to to było zajeżdżone. Tak. Idziemy to troszkę oczyścić, kaj tam co wisi. Ogólnie nie jest źle. Tak. Moment, odło- odłoża was, no.
No, po prostu to podwiesiłem troszkę wyżej, nie? Skróciła ten łańcuch, owinąłem go tu. <clears throat> Dobra, na szłapkach jakaś coś wisi, no a tu jakieś kawałek resztki. Tu mi się jedna urwała, ale mam ją w doma. <clears throat> No i tyle. Koniec upraw na ten rok. Odstawiam agregat i niech se stoi. Będę myślał później o nim. Może na wiosnę, może coś w zimie, ale przecież w zimie to nie bardzo mi się będzie chciało pewnie. Ech, nic, jadę do domu na jakiś obiad. Dzięki za oglądanie. Trzymajcie się. Do następnego razu. Cześć.